Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Power Query, odcinek sześćdziesiąty drugi. Jak wyciągnąć wszystkie cyfry z tekstu? W poprzednim odcinku o Power Query mówiliśmy sobie, jak wyciągnąć te cyfry, które były tylko na początku tekstu albo tylko na końcu. Tym razem za pomocą Power Query chcemy wyciągnąć wszystkie cyfry z naszych danych. Tak? Te odcinki o Power Query są w nawiązaniu do porady dwieście dziewięćdziesiąt cztery i dwieście dziewięćdziesiąt pięć, gdzie takie same operacje wykonaliśmy za pomocą formuł Excela. Teraz robimy to za pomocą Power Query, więc karta dane, pobieramy dane z tabeli zakresu, zaczytujemy je do Power Query i potrzebujemy je sobie odpowiednio przekształcić. Mamy tutaj dane źródłowe i od razu je sobie kopiujemy, czyli karta dodaj kolumnę, robimy sobie duplikat kolumny. I mamy te informacje, zduplikowany tekst, kopia, te dane zduplikowane. Powiedzmy, napiszemy sobie, zmienimy sobie nazwę na cyfry, także chcemy wyciągnąć wszystkie cyfry tutaj z naszych danych tekstowych, z naszej oryginalnej kolumny. Tak, jeśli nie pokazuje Ci się pasek formuły, karta widok, tak, pasek formuły, checkbox jest do zaznaczenia. OK, i jak mamy zduplikowaną kolumnę, to na karcie strona główna, narzędzia główne, mamy opcję podziel kolumny i ważne, że wybieramy podziel po liczbie znaków. Tak? Czyli mamy dwie kolumny, cyfry dzielimy sobie według ilości znaków i ważne, tak, znaków jeden, dokładnie jeden. Tak, chcemy, żeby ten podział był powtarzalny, ale ważne, żebyśmy rozwinęli opcje zaawansowane, żebyśmy ustawili, że chcemy dokonać podziału na wiersze, nie na kolumny. I zatwierdzamy sobie OK. I mamy teraz w kolumnie tekst zduplikowane nasze oryginalne wartości, a tu obok tak wszystkie pojedyncze znaki z naszych danych. I co teraz musimy zrobić? Ponieważ tutaj nasza kolumna cyfry domyślnie zaimportowała się jako dane tekstowe, to my zmieniamy jej typ na liczbę całkowitą. Tak, zamieniamy bieżący krok, tak zamieniamy ten typ, co nam domyślnie Power Query zrobił. No, domyślnie w większości sytuacji prawidłowo, bo właśnie jak zamienimy na typ liczbowy, tak liczb całkowitych, to mamy bardzo dużo błędów. Ale te błędy mamy w tych miejscach, których my nie chcemy. Więc w karcie, tutaj mamy karcie narzędzia główne, strona główna, usuwanie wierszy, jak sobie rozwiniemy, jest usuwanie błędów. Tak chcemy się pozbyć tych błędów. One są dla nas nieistotne, tak? Mają nieistotną informację i chcemy jeszcze pozbyć się kolumn z wartościami nul. Tak? Nule powstały w miejsce spacji. Tak, to też nam jest niepotrzebne, więc możemy sobie tutaj filtr rozwinąć i tu jest taka Przydatna opcja usuń puste wiersze. Super. Mamy usunięte puste, zbędne wiersze. Tak, czyli mamy teraz przy danym tekście tylko te cyfry, no, tylko cyfry, które wystąpiły w danym tekście, tak, wszystkie, tak, czy one były na początku tekstu, czy na końcu tekstu, tak, czy były zarówno tak na początku, jak i na końcu tekstu, nie ma znaczenia, po prostu teraz mamy wyciągnięte wszystkie cyfry, tylko one na razie jeszcze nie są ładnie zgrupowane, więc jak możemy je zgrupować? Zaznaczamy sobie kolumnę tekst i na karcie strona główna, narzędzie główne jest opcja grupowania według. Wystarczy nam podstawowe, tak, nasza kolumna tekst to jest ta główna i nie robimy sobie zliczenia wierszy, tylko wybieramy wszystkie wiersze. I tu, tu tak znowu wrócimy do nazwy cyfry, tak żeby te, ta nazwa nam nie umknęła, tak nie robimy żadnych agregacji, po prostu przechowuje Power Query wszystkie cyfry, tak, czyli w tej tabelce mamy tu przy tekście wszystkie informacje, czyli mamy zarówno informacje, pociągnę troszeczkę wyżej, tak, czyli mamy zarówno informacje o tak, tekście kolumnie głównej, jak i o cyfrach. Tak, nam zależy tylko na kolumnie cyfr, więc zrobimy krótkie przekształcenie, które tak pozwoli nam to zachować. Tak, czyli będziemy chcieli tutaj zamiast kolumny z podkreśleniem mieć tylko, tak, znaczy zamiast podkreślenia, które oznacza cały wiersz, chcemy mieć tylko konkretną kolumnę, czyli to jest kolumna cyfry, Enter. I o, teraz mamy listę wartości i mamy tylko kolumnę zero pięć, tak, kolumnę z cyframi. Tylko tu od pewnego czasu Power Query tak dodaje nam dużo więcej informacji na temat typów danych. Jak te dane były, tak jak cały wiersz był wyciągany, to te dane były typu tak, type, type table, czyli tabela i tu dodatkowo tak jakie to były typy danych. Tak, teraz te typy danych w tabeli nas nie interesują i zamieniamy typ table, to jest istotne, na typ list, tak, żeby tylko, żeby nam Power Query nic nie podpowiadał, to ma być list z małej literki, to wtedy o, tak, ten typ danych tutaj widać, jest odpowiednia ta ikonka, nie tylko, że tu jest napisany list. Dzięki temu możemy sobie rozwinąć, a dokładniej wyodrębnić wartości z tych danych. Tak, dzięki temu, że to jest tylko jedna kolumna i ona jest traktowana tak jako typ list. Tak, i ważne, tak, chcemy połączyć te dane. Jak? No, ponieważ to są cyfry, chcemy je połączyć bez żadnego ogranicznika. Więc dokładnie domyślna opcja nam pasuje, zatwierdzamy sobie OK.
I o chwilkę na przeliczenia mamy dokładnie to, co chcieliśmy. Wyciągnięte dane, tak? Cyfry jako tekst. Jakby nam zależało, żeby te dane były jako liczby, czyli jeśli chcemy stracić zera wiodące, to możemy sobie zamienić typ na liczbę dziesiętną i wtedy, a to najprościej pokazać, czy liczbę dziesiętną, to wtedy stracimy, tak, zera wiodące ewentualnie i dane, tak znowu jest, mamy tu wyrównanie do prawej strony, więc są traktowane jako liczby przez Power Query i przez Excel. Ale my chcemy zachować sobie dane wiodące, więc sobie ten krok ostatni skasujemy i mamy wyodrębnione cyfry. Wystarczy teraz strona główna, narzędzia główne zamknąć i załadować nasze dane do Excela, czyli Power Query tutaj całkiem dobrze sobie poradził z tą operacją wyciągania wszystkich cyfr z danych. Tak, nieważne, czy cyfry były tylko na końcu danych, tylko na początku, czy zarówno na początku, jak i na końcu, czy nawet czy dane były tylko liczbami, tak, czyli były w danych same cyfry, nie było żadnych innych dodatkowych znaków, spacji, literek i temu podobnych. Power Query bez problemu sobie poradził z tym zadaniem wyciągnięcia wszystkich cyfr z danych tekstowych.